Siemanko, z tej strony mefju i witam was w kolejnym filmiku, w którym pokażę wam, jak w bardzo prosty sposób pozbyć się dźwięków otoczenia na mapach w CSGO. Film jest oczywiście zaczerpnięty z kanału bananagaming i wiecie, zwykle staram się nie kopiować ten sposób kontentu z zagranicznego YouTube'a, ale stwierdziłem, że warto wam o tym powiedzieć, ponieważ gra się z tym o wiele przyjemniej i też słyszycie o wiele więcej i jednak nie każdy takie kanały zagraniczne subskrybuje. A na dodatek chciałbym też troszkę wam więcej powiedzieć o tym sposobie. I jeszcze krótka informacja, jeśli chcielibyście sobie potradować skiny na stronie z intra, to możecie użyć linku z opisu, ponieważ dla was to nie robi żadnej różnicy, a dzięki temu możecie mnie w bardzo prosty sposób wesprzeć. I tak, za ten trik oczywiście nie możecie dostać VAC-bana, ponieważ zmieniacie tylko pliki tekstowe, czyli tak samo jak w text modzie, tak samo jak w Simple Radar, tak samo jak w zmienionym radio panelu. I teraz na ekranie widzicie, w jaki sposób ten trik wykonać. Wchodzicie w lokalizację CSGO, w folder scripts, tam znajdujecie pliki, które zaczynają od Soundscape i szukacie tych plików Soundscape z map turniejowych, czyli Dust 2, New Nuke, Train i tak dalej. Potem wchodzicie w każdy z tych plików, zaznaczacie wszystko, co tam jest, czyli Ctrl A i po prostu usuwacie, po czym zapisujecie zmiany w tym pliku z notatnika i koniec. To jest 30 sekund roboty. I tutaj macie takie porównanie, jak to wszystko słychać, gdy mamy jeszcze te pliki niezmodyfikowane i po prostu dajemy volume 1, słyszymy te dźwięki z tła, a potem dajemy volume 0 i te wszystkie dźwięki cichną. Taki sam efekt, gdy właśnie dajemy volume 0, jest, gdy właśnie ten trik wykonamy, gdy te pliki zmodyfikujemy, wtedy też nie słychać żadnych dźwięków otoczenia, natomiast jest jedna mapa, na której tego nie da się zrobić, jest to cache, ponieważ ta mapa jest zrobiona przez FMPONE i tego pliku po prostu z cache'a w tym miejscu nie ma, więc na cache'u będziecie musieli to po prostu przecierpieć. I jeszcze jedna rzecz, pewnie dużo osób spodziewa się, że dzięki temu będziecie mogli nie słyszeć tego pociągu na overpassie. Tutaj was zasmucę, ponieważ pociąg jest słyszalny, ponieważ to są dźwięki tak samo jak na Inferno, na przykład radio, który tam nadaje jakieś, nie wiem, wiadomości jak z II wojny światowej. Tak samo ten pociąg to po prostu jest odgłos, który jest aktywowany wraz z jakąś tam zmianą, która się na mapie dzieje, wraz z jakimś tam obiektem, czy jakąś tam funkcją, czy co, ja nie wiem, jak to się nazywa. I po prostu przez to ten dźwięk nie jest zaliczany do dźwięków otoczenia, które są tam wypisane w tych plikach tekstowych, więc dźwięk pociągu będzie słyszalny. Natomiast powiem wam szczerze, że ten dźwięk pociągu, gdy się usunie te inne dźwięki otoczenia na overpassie, on przestaje być taki głośny i da się wszystko usłyszeć, każde granaty, każde kroki o wiele lepiej. Tak więc to by było wszystko, co chciałem wam przekazać. Uwierzcie mi, dzięki temu trikowi usłyszycie naprawdę o wiele więcej kroków, o wiele lepiej będziecie te kroki i granaty słyszeli. Korzystacie z tego, póki Valve tego nie naprawi, bo na pewno kiedyś to naprawią, i też korzystacie z mojego linku z opisu do CSGO Swap XD. Więc dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmikach, zostawcie kciuka, no i suba. Elo!